Ci, którzy wiedzą, jak grać, mogą z łatwością przeskoczyć przeciwności losu. Będę kochać światło, bo wskazuje mi drogę, ale zniosę ciemność, bo pokazuje mi gwiazdy. Nie pozwól, aby okna w twoim domu były tak małe, aby światło słoneczne nie mogło przedostać się do twoich pomieszczeń. Jeśli masz zamiar chodzić po cienkim lodzie, równie dobrze możesz tańczyć. Nigdy tak naprawdę nie odróżniasz przyjaciół od wrogów, dopóki nie pęknie lód. Jeśli się boisz, zmień swoje podejście. Obyście mieli ciepło w swoim iglo, oliwę w lampie i pokój w swoim sercu. Niech twoja dobroczynność wzrośnie tak bardzo, jak twoje bogactwo. Kochaj swoich wrogów na wypadek, gdyby twoi przyjaciele okazali się draniami. Miłość przychodzi po ślubie. Kiedy umiera mądry człowiek, niebiosa lamentują. Ten, kto chełpi się swoją wiedzą, głosi swoją ignorancję. Nawet najsilniejszy orzeł nie wzbije się wyżej niż gwiazdy. Wilk i szaman są z jednego gniazda. Być może nie są to gwiazdy na niebie, ale raczej otwory, w których nasi bliscy uśmiechają się, aby dać nam znać, że są szczęśliwi. Aby wiedzieć, dokąd zmierzasz, musisz najpierw wiedzieć, skąd przyszedłeś. Biały niedźwiedź to nie foka. Społeczeństwa, które mają tylko jeden plan, giną. Przetrwać mogą tylko społeczeństwa, które mają dwa plany. Wiele, wiele śmiechu jest w powietrzu. Za dużo Eskimosów, za mało fok. To chwalebne, gdy nadchodzi czas wędrówki. Napisz w komentarzu, który cytat podobał ci się najbardziej. Zasubskrybuj kanał, by być na bieżąco z kolejnymi odcinkami.